Cześć, z tej strony Rafał, kanał Rafi Bricks. Dzisiaj kolejny odcinek serii Rafi Bricks kupuje klocki LEGO. No i dzisiaj pokażę Wam, jakie w pierwszej kolejności kupiłem sobie zestawy z filmu The Lego Movie dwa. Zapraszam. Pierwszy zestaw, jaki zakupiłem, to zestaw Najlepsi Przyjaciele Kici Rożek, numer katalogowy siedem zero osiem dwa dwa. Zestaw katalogowo kosztuje czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W pudełeczku znajdziemy siedemdziesiąt sześć elementów i tak jak widzicie, trzy postacie oraz wózek i jakąś babeczkę. Jeżeli chodzi o tył, no to tutaj LEGO pokazuje nam, że możemy zamienić wyraz twarzy Kici Rożek. To jest, moi drodzy, pierwszy zestaw, jaki sobie kupiłem. Drugim z zestawów, no to oczywiście i w mojej kolekcji nie może zabraknąć zestawu siedem zero osiem cztery jeden, czyli zestawu kosmicznej drużyny Benka. Katalogowo również czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ten zestaw zawiera sześćdziesiąt osiem elementów. Mamy tutaj cztery minifigurki z serii LEGO Space i tytułowego Benka. Oczywiście minifigurki mają swoje imiona: Kenny, Benny, Leny i Jenny, więc tego, co większość z nas zakłada, mamy dwie postacie chłopców i dwie postacie dziewczynek oraz, tak jak widzicie, taki statek nawiązujący do serii LEGO Space oraz prostą konstrukcję łazika księżycowego. Moi drodzy, kupiłem również zestaw siedem zero osiem dwa trzy, czyli trójkołowiec Emeta. Cena katalogowa sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a w pudełku znajdziemy sto siedemdziesiąt cztery elementy, no i tylko Emmet wpadłby na zbudowanie trójkołowca, który jest jednośladem. I tutaj mamy wielką figurkę zbudowaną z klocków najeźdźcy z krainy Duplo oraz taki stojak czy stację dokującą właśnie do tego trójkołowca. Z tyłu tutaj LEGO pokazuje, że trójkołowiec się nie przewraca, tylko wspiera się na tych klockach, które znajdziemy z tyłu i funkcje zabawowe jakieś drobne również tutaj mamy zaprezentowane. Moi drodzy, kolejny zestaw siedem zero osiem dwa cztery, a jest to zestaw Królowa Wisi mi i Powiewa, czyli ten koń oraz trzy minifigurki, jakąś księżniczkę, to jest chyba Kopciuszek, ale nie jestem pewien. Mamy figurkę banana zbudowaną z klocków, mamy Lucy i mamy figurkę Zadymy. Z tego co widziałem, bodajże u Brodatego Geeka na recenzji, to królowa Wisi mi stoi na takim podejście obrotowym, więc też i u mnie na kanale się temu przyglądniemy. No i tutaj pokazane z tyłu, że królową Wisi mi możemy przebudować w taką poczwarę.
Moi drodzy, kolejny zestaw odkładamy na bok. A następnym zestawem, jaki kupiłem, to zestaw siedem zero osiem trzy sześć, czyli Batman i Stalowobrody. Cena katalogowa osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W pudełku znajdziemy sto sześćdziesiąt osiem elementów. Mamy figurkę Stalowobrodego, figurkę Batmana, figurkę Gwiazdki i figurkę Maddoxa. Z tyłu widzimy, Batman siedzi na jakimś wysięgniku, Stalowobrody z różnymi odnóżami. Tym razem przebudował się w jakąś ośmiornicę. No i tutaj na dole pokazana jakaś mini jaskinia Batmana. Ciekawe, czy You Are Welcome będzie naklejką, czy nadrukiem. Moi drodzy, kolejny zestaw, jaki trafia do mojej kolekcji, to zestaw siedem zero osiem dwa jeden warsztat Emeta i Benka. Katalogowo dziewięćdziesiąt złotych bez grosza. Znajdziemy w środku sto siedemnaście elementów. No i tutaj znajdziemy tą informację, że jest to zestaw dla czterolatków, czyli proste konstrukcje. Zakładam, że podwozie w tym samochodzie to będzie jeden element, ale kupiłem go ze względu właśnie na ten statek, który nawiązuje do serii LEGO Space lat osiemdziesiątych. No i tutaj już widzicie informację, mamy jeden klocek z podwozia i samochód składa się z kilku tak naprawdę elementów, ale bardzo ciekawi mnie, czy właśnie tu i tu to będą nadruki. Zakładam, że jeżeli ma to być coś, co zastąpi serię Juniors, no to właśnie znajdziemy w tych zestawach, moi drodzy, nadruki. Zestawik ułożymy sobie z tyłu, a ja pokażę Wam kolejny zestaw, jaki kupiłem. Numer katalogowy siedem zero osiem dwa sześć i jest to zestaw Terenówka Rexa. Katalogowo sto trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W pudełku dwieście trzydzieści sześć elementów. Mamy tutaj taki samochód pancerny, bardziej niż terenówka Rexa, i mamy postać Raptora. I tutaj informacja, że w środku znajdziemy trzy konstrukcje, więc pewnie w środku znajdziemy trzy instrukcje do zbudowania tych trzech różnych konstrukcji. Jeżeli chodzi o tył opakowania, no to mamy tutaj Emeta na Rexie, mamy tutaj zrobiony jakiś kład w połączeniu z tym dinozaurem i mamy również wspomnianą terenówkę Rexa. Więc moi drodzy, kolejny zestawik, który ustawimy sobie na półeczce. Następnym zestawem, jaki kupiłem, to zestaw siedem zero osiem dwa siedem i jest to Ultra Kocia i Lucy Wojowniczka. W zestawie znajdziemy tą Ultra Kocię, znajdziemy kolejny klocek duplo zbudowany z klocków Lego oraz znajdziemy figurkę Emeta, jak również Lucy. No i tutaj trzy różne wyrazy twarzy dla naszej Ultra Koci.
Z tyłu pokazane funkcje zabawowe oraz informacja, że zestaw możemy połączyć z zestawem siedem zero osiem dwa dziewięć. Tego zestawu jeszcze nie kupiłem, ale też jest na liście moich zakupów, więc na pewno niedługo pojawi się i on w mojej kolekcji. Zmienić kadr, żeby pokazać Wam następny zestaw, jaki kupiłem, a mianowicie siedem zero osiem trzy cztery trójkołowiec Stalowobrodego. Zestaw liczy czterysta sześćdziesiąt jeden elementów i jest to zestaw spoza katalogu, przynajmniej polskiego. Cena katalogowa dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, dostępny na stronie Lego Shop. Mamy tutaj minifigurkę Zadymy, figurkę Gwiazdki oraz wielki trójkołowiec Stalowobrodego, jak również figurkę Benka jako cyborga. Moi drodzy, zestaw ma kilka funkcji bawialnych, jak strzelanie z armat czy strzelanie rekinem. I na deser zostawiam sobie zestaw serii Lego Duplo, ale również na licencji The Lego Movie dwa, zestaw jeden zero osiem dziewięć pięć, goście z planety Duplo u Emmeta i Lucy. No i zestaw kupiłem właśnie, żeby mieć te wielkie duplaki, jak również te słodkie minifigurki Emmeta i Lucy. Zestaw ma pięćdziesiąt trzy elementy i katalogowo kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tak przedstawiają się moje zakupy zestawów z filmu The Lego Movie dwa. Jeżeli film Wam się podobał, zapraszam do zostawienia łapki. Ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia. Cześć!